Cześć, zapraszam Was na filmik, w którym przekażę Wam kilka sprawdzonych przepisów na domowe kosmetyki naturalne z wykorzystaniem owoców i warzyw, które na pewno macie w swojej kuchni. Najpierw zrobimy tonik ogórkowy. Jak widzicie, mam tutaj na stole ogórki gruntowe, cytrynę, grejpfruta, no i tarkę, która będzie naszym podstawowym narzędziem do wykonania tego kosmetyku. Ja zetrę tego ogórka ze skórką, ponieważ będziemy potrzebować jego sok, więc jak najbardziej skórka może zostać. I o właściwościach kosmetycznych i pielęgnacyjnych tych owoców i warzyw opowiadam na live'ie, który znajduje się na grupie Roślinnik na Facebooku, także jak jeszcze tego live'a nie widzieliście, to warto do niego wrócić. I teraz musimy tego ogórka przecisnąć przez gazę. Musimy uciąć kawałek gazy i wycisnąć sok z ogórka. Nożyczki się przydadzą jak najbardziej. Jak widzicie, ten sok, który uzyskujemy, ma taką piękną, ciemnozieloną barwę. Wygląda jak taki eliksir. I do tego eliksiru dodajemy teraz cytrynę, grejpfruta czy jakieś inne składniki, które waszej skórze szczególnie odpowiadają. Myślę, że to jest takie pole do eksperymentowania. Możecie po prostu dokonać próby uczuleniowej na jakimś małym obszarze skóry i zobaczyć, co się w waszym przypadku najbardziej sprawdza. Ja do mojego tonika dodałam jeszcze wody kokosowej. Można użyć też zwykłej wody albo jakiegoś innego płynu, który po prostu pozwoli Wam ten tonik używać. Jeśli wybierzecie wodę kokosową, to pamiętajcie, żeby była to rzeczywiście woda kokosowa, a nie jakiś napój o smaku kokosowym czy o smaku wody kokosowej. No bo będziecie się po prostu kleić wtedy, <laughs> jak się takim sokiem wysmarujecie. Ja dopełniam mój tonik jeszcze odrobiną zwykłej wody filtrowanej. I nasz tonik jest gotowy. Teraz pozostaje nam go przelać do takiej małej buteleczki, jak ta. Pamiętajcie, żeby była mała, bo chcemy tonik szybko zużyć, żeby nie zdążył się zepsuć i żeby witaminy nie zdążyły się utlenić. Możecie też wykorzystać na przykład mleko, to też jest taki fajny patent na zastąpienie wody. Po prostu weźcie to, co jest najlepsze dla waszej skóry. Mam tutaj na stole też ocet jabłkowy. To jest taka podpowiedź, że ocet jabłkowy zmieszany z wodą w odpowiedniej proporcji, którą musicie sobie przetestować po prostu, też jest takim ciekawym tonikiem do wykorzystania punktowo. O, a tutaj widzicie wersję z mlekiem. Czas na maseczkę jabłkową. Mamy oczywiście jabłuszko, mamy też mąkę ryżową, miód i jogurt. Oczywiście też tę tarkę, <laughs> która już poprzednio świetnie się spisała. Zetrę te jabłko razem z skórką, ale jeśli macie jabłko z supermarketu, z jakiejś takiej hodowli niesprawdzonej i macie podejrzenia, że na przykład w skórce mogło zostać wiele substancji, których nie chcecie dla swojej skóry, to warto je obrać. Ja wybrałam też mąkę ryżową, bo ma taką miłą, pudrową konsystencję, ale ona właśnie do tego służy po prostu, żeby konsystencja była miła i żeby się ją dało nałożyć na twarz. Do naszej maseczki dodaję jeszcze miodu. Oczywiście właściwości Kosmetyczne i upiększające miodu są chyba wszystkim świetnie znane. Także miód w kosmetyce naturalnej, domowej jest niezastąpiony. No i jeszcze jogurt, który też ma nam po prostu poprawić konsystencję, ale też dzięki niemu ta maseczka będzie miała taki przyjemny, odświeżający, chłodny... Co? Chłodny? Oj, nie wiem teraz, widzicie, nie wiem jak to powiedzieć, ale mieszamy, będzie chłodna, <laughs> przyjemna i na pewno będzie się jej dobrze używać. Także mieszamy, mieszamy, wyjdzie nam ilość duża, jak widzicie, także będzie trzeba tą maseczką wysmarować mamę, siostrę i sąsiadkę, bo oczywiście wykonujemy ją na świeżo i wykorzystujemy od razu po wykonaniu. Możemy nałożyć na twarz, dekolt, co tam jeszcze wymyślicie sobie. Ważne, żeby ją szybko zużyć, żeby wszystkie te bogactwa jabłkowe zdążyły do naszej skóry trafić. A teraz maseczka z banana i awokado. Mam, o dziwo, banana i awokado. Najlepiej, żeby były bardzo dojrzałe. To są najbardziej dojrzałe, jakie mi się udało kupić tego dnia. Mam też oliwę z oliwek. Oliwa z oliwek możecie oczywiście ją zastąpić jakimś innym olejem. Tutaj tych możliwości jest mnóstwo. Wybierzcie taki olej czy taką oliwę, która w waszej skórze najbardziej służy. Ale oliwa z oliwek jest taka dosyć uniwersalna, myślę. No ale warto wypróbować różne opcje, żeby znaleźć ten odpowiedni do siebie olej. Awokado wygląda pięknie, prawda? I z zewnątrz wydawało się miękkie, ale już jak je próbowałam wydobyć ze środka, okazało się dosyć twarde. Także szukacie jak najbardziej miękkich, bo musimy teraz to awokado po prostu na papkę zmieszać z bananem, więc im miększe będą nasze składniki, tym wygodniej naszą maseczkę będzie się wykonywać. A teraz gnieciemy, gnieciemy, ugniatamy i dolewamy oliwy. Tu oczywiście wszystkie proporcje są na oko. Musicie patrzeć, jaką konsystencję ma wasza maska i reagować na bieżąco. Dodaję też śmietany właśnie dla tej lepszej konsystencji, lepszego nakładania, ale możecie też wykorzystać na przykład resztę tego jogurtu, który <laughs> służył nam przy poprzedniej maseczce. No i mieszamy teraz do uzyskania odpowiedniej konsystencji. Tada! Maseczka jest gotowa. Przyjemnego używania. Nie przechowuj. I czas na peeling cukrowy. Peelingi domowe to jest mój ulubiony <laughs> dział kosmetyki naturalnej domowej. Wykorzystujmy cukier. Oczywiście zamiast cukru do peelingu można użyć soli, płatków owsianych, fusów od kawy. Ja lubię cukier, bo on się rozpuszcza pod prysznicem czy w wannie, więc nie musimy po nim sprzątać. I nie podrażnia, tak jak podrażnia sól na przykład. Także dla mnie cukier jest ulubiony, ale to już zależy od Was. Ważne, żeby nie wykorzystywać tych peelingów sklepowych, które wykorzystują do ścierania naszego naskórka mikrodrobinek z plastiku, które później wracają do morza i Są zjadane przez ryby. I do stworzenia odpowiedniej konsystencji naszego peelingu ja używam znowu oliwy z oliwek. Musicie jej stopniowo dolewać tak, żeby osiągnąć taką wymarzoną konsystencję. Ten cukier będzie się powoli rozpuszczał, więc po prostu musicie patrzeć na to, jak się zachowuje wasza mikstura i osiągnąć taką konsystencję, jaka Wam po prostu będzie odpowiadać. I teraz po prostu możecie dodać wszystko. To znaczy <laughs> dodawanie kolejnych składników jest kompletną dowolnością. Możecie dodać jakieś olejki eteryczne, a ja dodam akurat trochę soku z grejpfruta. Wiecie, że grejpfruty to podobno takie antycelulitowe mają działanie, ale ja używam go tutaj w tym momencie głównie dla pięknego zapachu grejpfrutowego. A i mieszam z resztą składników. Użyję jeszcze cynamonu, który widzicie, też głównie ze względów zapachowych, ale tutaj rzeczywiście tych możliwości dobierania różnych składników peelingu macie mnóstwo. Dodałam też odrobinę oleju kokosowego. Po prostu lubię olej kokosowy, fajnie się sprawdza na mojej skórze, ale to też jest już wasz wybór, jakiego oleju dodacie. Możecie eksperymentować czy z olejami właśnie, czy z olejkami eterycznymi, czy z jakimiś właśnie bardziej roślinnymi składnikami. A cynamon sprawdza się świetnie, bo ten zapach cynamonowy długo, długo się utrzymuje. I mieszamy całość. I nasz kosmetyk będzie gotowy. Tada! Widzicie? Piękny. Można nawet dorzucić do prezentu świątecznego. To wszystko. Zapraszam Was na Face'a. Roślinnik. Do zobaczenia.